O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przy siebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Kiedyś ochotę miałam na kino, tyś miał na lody nastrój. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale tyś cenił czas swój. Zawsze lubiłam stare piosenki, a ty wolałeś. Wszystko się zmienia, teraz te dźwięki humor poprawią mi w mig. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Kto, kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej Elce? Kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie?